Ten materiał powstał dzięki programowi EA Game Changers. Sul sul kochani, witam Was serdecznie w nowym materiale na moim kanale, w którym mam dla Was przegląd zawartości najnowszego pakietu Moschino do gry The Sims 4 oraz przy okazji recenzję, bo tak naprawdę nie ma się nad czym rozwodzić, żeby podzielić to na dwa materiały, a to przecież tylko pakiet akcesoriów. Podsumowanie liczby nowości znajduje się na końcu filmu, jak zawsze. Tymczasem w tle widzicie zdjęcia, a nie nagranie z trybu Stwórz Sima. Uznałem, że taka forma przedstawienia nowości będzie dla Was bardziej przystępna i łatwiejsza dla mnie, jeżeli chodzi o montaż, bo wcześniej edytując nagrania musiałem wykonać nawet setki cięć, żeby na przykład wyciąć przejście między kategoriami. Podobna zmiana zaszła z trybem budowania, tam widzicie klipy z prezentacją rekolorów każdego z obiektów. Na koniec przeglądu mam dla Was kilka zdjęć z kariery fotografa. Tyle słowem wstępu o przeglądzie nowości. Teraz przechodzę do recenzji i zacznę może od tego, że współpraca Electronic Arts na przestrzeni lat z naprawdę znanymi markami była bardzo dobrym pomysłem. Mam na myśli modową markę H&M czy markę meblową IKEA, które dostępne były w grze The Sims 2 w pakietach akcesoriów, a także współpraca z Katy Perry, dzięki której powstała specjalna edycja dodatku z Zostań Gwiazdą i pakietu akcesoriów Słodkie Niespodzianki oraz pakiet akcesoriów inspirowany marką domu mody Diesel, a to wszystko do gry The Sims 3. Do tej gry wydane zostały także darmowe pakiety związane z markami samochodów Ford oraz pojazdów elektrycznych Renault. To są znane wszystkim na całym świecie marki. Współpraca z Moschino to jak dla mnie nie jest dobry pomysł. Gdyby nie ta kampania reklamowa, która rozpoczęła się w czerwcu i wówczas zaowocowała wprowadzeniem do aktualnych gier The Sims elementów z nią związanych, to nigdy bym się nie dowiedział, że taka marka w ogóle istnieje. I podejrzewam, że większość simowych fanów poznała tę markę właśnie w ten sposób. Żeby nie było, cieszę się, że Electronic Arts postanowiło w taki sposób wypromować włoski dom mody, zakładając, że jak ja większość go nie znało, ale ja na ich miejscu zdecydowałem się na coś bardziej znanego. Już nawet bardziej kojarzyłem i widywałem gdzieśkolwiek w moim życiu logo marki Diesel, no ale plus za to, że w końcu pojawiła się w czwórce jakaś marka. Zawartość Stwórz Sima. Generalnie to niby nie ma się czego uczepić, ale ja się czepnę, bo minusy da się znaleźć i nie trzeba głęboko grzebać, więc nie są one odpowiedziane tak na wyrost. Pakiet akcesoriów Moschino dotyczy marki modowej, więc nic dziwnego, że zawartość tworzenia Sima bardzo mi się spodobała. Prawie wszystko jest takie bardzo estetyczne, rzecz jasna, modne, a zarazem zawiera trochę klasyki, więc nie trąci jakimś przesadyzmem czy ekscentrycznością. Oprócz kilku ubrań, bo te wyglądają jakby żywcem zdjąć z klauna, albo jakby je zaprojektował nowicjusz, który myśli, że wybije się przez kontrowersję. Wygląda to trochę tak masakrycznie, że chwała producentom za kolory, które zastępują kolorową pstrokaciznę. Na pewno wiecie, o czym mówię, bo tylko dosłownie kilka ubrań tak wygląda i na pewno nie da się ich nie zauważyć. Warto tutaj nadmienić, że tylko dorośli doczekali się nowych elementów, a jest ich na tyle mało, że porównując pakiet akcesoriów, to niektóre z nich wprowadzają nieco więcej nowości. Plusik za fryzury, nie za to jakie są, ale za to, że w ogóle są. Damskie, ładne, męskie, takie jakby na siłę.
Tryb budowania. Nie ukrywam, że nie zdziwiłbym się, gdyby nie pojawiły się w nim żadne nowości, bo w końcu Moschino to marka mody, ale to by było raczej absurdalne, a ile hejtu by się wylało na producentów za taką decyzję. To była głupia myśl i na szczęście trwała krótko. W trybie budowania mamy także mało nowości, co nasunęło mnie na pewne stwierdzenie, ale opowiem Wam o nim na koniec. Nowe przedmioty i elementy, które zostały dodane w pakiecie, według mnie idealnie wpasowują się w taki loftowy klimat i to przez te okna, które oszałamiająco wyglądają w pomieszczeniu na dwóch piętrach odpowiedniej aranżacji. Jedyny zarzut do okien mam taki, że te półokrągłe jest szerokie na 3 kratki, a pozostałe na 2. Dlatego umieszczając je na dwóch piętrach nie są one symetryczne i trzeba posiłkować się wąskim oknem w wybranym miejscu. Ale nowe elementy są bardzo ładne, nowoczesne i idealnie wpasowują się w całość. Nie zabrakło oczywiście nawiązań do kariery fotografa, zabrakło jedynie chociażby jakiegoś pokrycia podłogi, na przykład w takim samym geometrycznym motywie jak pokrycie ścian. Kariera fotografa modowego. Niestety nie jest to wyczyn producentów, bo opiera się o system fotografowania z dodatku Witaj w pracy i system kariery wolnego strzelca z niedawnej darmowej aktualizacji do gry. Dodano jedynie opcję zmiany pozy simów. Poza tym na parceli może być tylko jeden znacznik, na którym może stanąć model, bo zamawiając modela z zewnątrz może stanąć na innym znaczniku niż wybraliśmy i wtedy wyjdzie takie coś jak u mnie, czyli aparat tu, model tam. Ta funkcja ma jeszcze jeden minus. Jest mało intuicyjna. Zanim wykonamy wymarzone kadry, trzeba sporo poćwiczyć, a mam na myśli ustawianie simów, ustawianie tła, a także ustawienie statywu z aparatem i co najważniejsze, oświetlenia, bo reflektory, które dostępne są w pakiecie, oświetlają tylko ściany i podłogę, a nie modeli. Niemniej jednak bardzo się cieszę, że ten pakiet rozszerza funkcję fotografowania simów i uważam, że trening czyni mistrza. Jeżeli kogoś poniesie wyobraźnia, to można wykonać naprawdę bardzo dobre zdjęcia i to nie tylko w studiu, ale i w plenerze. I co najważniejsze, nie trzeba modyfikować gry pozami z internetu. Teraz można zmienić pozę fotografowanych simów na pozy związane z różnymi emocjami. Podsumowanie. Jak wspomniałem wcześniej, podczas przeglądu zawartości nasunęło mi się pewne stwierdzenie. Firma Electronic Arts chyba musiała się nieźle wykosztować na umowy i kontrakty, żeby The Sims 4 oraz The Sims Mobile i The Sims Free Play pojawiła się marka Moschino. I te pieniądze, które poszły na kampanie reklamowe, na modelów i na wszystko inne, pewnie odbiło się czkawką i po prostu zabrakło funduszu na zawartość pakietu. Bo uwierzcie mi, naprawdę jest tego mało, mam wrażenie, że bardzo mało. Na szczęście jednak cena pakietu przez współpracę z marką nie została wywindowana do góry, jak to było ze słodkimi niespodziankami Katy Perry. Gdybym miał z czystym sumieniem polecić ten pakiet, to nie wiem, czy bym go polecił. Jako jeden z najlepszych. Na pewno nie jest to pakiet, który byłby dla mnie czy dla Was jakiś priorytetowy w zakupie, gdyby brakowało mi ich więcej niż jednego, a uwierzcie, brakuje mi paru. Najważniejsze, że nie jest to tak wielka klapa jak akcesoria Mój pierwszy zwierzak. Powiem tak, jeżeli chcecie nowych super modnych ubrań i mebli oraz rozszerzenia kariery fotografa, to kupujcie. To tyle na dziś. Dziękuję firmie Electronic Arts za możliwość wcześniejszego testowania pakietu i rzecz jasna współpraca nie ma wpływu na moją opinię, o czym dosadniej wypowiedziałem się przy recenzji Wyspiarskiego Życia. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia. Cześć!